Wczoraj kościerscy policjanci zatrzymali dwóch mężczyzn poszukiwanych listami gończymi. Mężczyźni byli kompletnie zaskoczeni.
Wczoraj kościerscy policjanci zatrzymali dwie osoby poszukiwane. Pierwsza osoba poszukiwana została zatrzymana przez kryminalnych. To 39-latek, mieszkaniec naszego powiatu. Ta osoba była poszukiwana listem gończym przez Sąd Rejonowy w Kościerzynie za kradzieże i włamania. Ten mężczyzna miał do odsiadki rok i 6 miesięcy pozbawienia wolności. Mężczyzna był kompletnie zaskoczony przy zatrzymaniu, że policjanci go poszukują. Drugi mężczyzna, który był zatrzymany przez policjantów, to był też mieszkaniec powiatu kościerskiego, również 39-latek. Ten mężczyzna z kolei ma do odsiadki 272 dni. Dokonał również szeregu kradzieży sklepowych i za to właśnie odpowie. Tutaj dodatkowo po zatrzymaniu mężczyzna usłyszał też zarzut kradzieży sklepowej. Tutaj policjanci ustalili na podstawie monitoringu, co ten mężczyzna ukradł, ile tego ukradł. Były to szereg kradzieży na wykroczenie, również jedno na przestępstwo. Mężczyzna usłyszał zarzuty i też w niedługim czasie, pewnie podczas pobytu w areszcie, trafi przed oblicze sądu, za co zostanie skazany. Przypomnijmy, za kradzież sklepową, jeżeli to jest przestępstwo, grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności.